Zaczął zwyczajnie od chęci zgubienia kilku kilogramów i wyrobienia sobie lepszej kondycji. Dziś ma za sobą między innymi niesamowity bieg rzeźnika. O przekraczaniu własnych możliwości i postępach w bieganiu rozmawiam dzisiaj z naszym gościem, panem Marcinem Fabińskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak zaczęła się pana przygoda z bieganiem?
Moja przygoda z bieganiem zaczęła się w sumie już w, w szkole średniej. Biegałem czysto amatorsko. Później przyszła e, ciąża. Chciałem się jak gdyby solidaryzować z małżonką. No i zaszedłem w ciążę również. Na jakieś pięć lat niestety. E, trochę kilogramów przy, e, przybyło i s-, e, przypomniałem sobie, że e, kiedyś biegałem. E, ubrałem buty i wyszedłem. Zaczynałem od pięciuset metrów, od kilometra. Później to przechodziło do dwóch, trzech, pięciu. Teraz już troszeczkę dłu-, e, jakby dłużej. <laughs>
Dziś na naszym stole y, różne medale. Kiedy przyszedł ten moment, kiedy poczuł pan, że to bieganie rekreacyjne staje się powoli wyczynowym?
Może nie wyczynowym, bo ja nadal się e, czuję jak amator. E, dystans się e, rzeczywiście zwiększył, ale e, jak przebiegłem swo-, e, swoje pierwsze pięć kilometrów, to zapaliła się taka lampka, że może bym spróbował. I w, e, zapisałem się na e, czwarty bieg zamkowy w e, Toruniu w dwa tysiące jedenastym roku. E, ukończyłem. Byłem bardzo szczęśliwy. Później przyszedł pierwszy półmaraton, e, pierwszy, e, pierwszy maraton i przez przypadek, e, zapi-, zapisałem się na pierwszy ultramaraton po czterech, trzech latach, e, biegania w górach i stwierdziłem, że to jest to.
W jakich największych imprezach biegowych miał pan okazję brać udział?
Największych, może dla mnie najważniejszych, to jest bieg Rzeźnika. Bieg Rzeźnika to jest osiemdziesiąt kilometrów po Bieszczadach. E, niesamowita atmosfera, klimat, bo w sumie na tych osiemdziesięciu kilometrach, e, nie było tylko śniegu. Był wiatr, był deszcz, e, pod koniec był upał i to wszystko jakby i widoki. No, wi-, no widoki są, e, nie, niesamowite. Start jest chyba o wpół do czwartej rano. Koniec, no to zależy, jak, jak, e, ktoś dobiegnie. Mi, mi zajęło to czternaście godzin, e, z mi-, e, z minutami, ale to było najpiękniejsze czternaście godzin, e, w moim życiu.
Mhm. Co daje w życiu bieganie na tak długie dystanse?
Zmienia się chyba, e, podejście do życia, bo już, jak już jestem na tym etapie, e, Jakby utrata wagi to skutek uboczny już, już, e, już w tej chwili.
Mhm. Na co dzień jest pan kontrolerem jakości. Jak bieganie e, wymagające tyle wysiłku i zaangażowania udaje się panu łączyć z pracą?
Praca jest na pierwszym miejscu, bo z tego się utrzymuje i to jak gdyby praca to konstans. Ja do pracy do, stosowuję biegi, a że mam to szczęście, że pracy otaczają mnie os- osoby, e, które jakby no, są e, przyjazne, e, jakby nie, nie negują tej mojej e, pasji i za każdym razem jak e, jest e, taka moż- możliwość, że e, mogę się zamienić choćby na dni wolne, to, to począwszy od e, współpracowników przez e, mojego szefa i szefostwo główne, e, nikt nigdy nie robił mi problemów, za, za co w sumie im e, dziękuję.
Mhm. Moda na bieganie rzeczywiście wzrasta. Coraz więcej osób wychodzi z domu i stara się pracować nad swoją kondycją. Gdyby pan na podstawie swojego doświadczenia miał udzielić kilku takich wskazówek tym, którzy dziś jeszcze siedzą na kanapie, a gdzieś w głowie mają taką wizję, że chcieliby zacząć biegać, to co mógłby pan doradzić?
Generalnie jeśli ktoś by chciał zacząć biegać, to po prostu się nie zastanawiać. Wstać, ubrać buty i wyjść. I wyjść i po prostu przebiec sto metrów, dwieście, pięćset, bo to każdy indywidualnie jak gdyby ma predyspozycję i jest na różnym etapie. Bieganie tak, ale z głową i dużo pokory, bo na początku trening, z treningu na trening, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc kondycja bardzo szybko się poprawia. Poprawia też się jakby pewność siebie, że mogę więcej, mogę szybciej i to bardzo można, bardzo łatwo można zrobić faul na organizmie i przede wszystkim słuchać organizmu.
Być może państwo także mają w domu gdzieś buty, kurtkę do biegania i mogą wyjść właśnie teraz, zacząć, tak jak nasz gość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.